Siemaneczko, z tej strony Joshy. Witam was w kolejnym odcinku z naszej, tym razem już nie mafijnej, ale ganianki. Ponownie jest ze mną Apopo, Dulin, Johnny, Majster Dydek i Engino. Siemaneczko, chłopaki.
Siemaneczko.
Siema, siema.
Siema, cześć.
Cześć.
Dobra, i teraz mała modyfikacja zasad, bo ganiamy się teraz już nie mafią, tylko policyjnymi wozami i ganiamy nie jak do tej pory było muscle cara, tylko ganiamy jakiegoś Japońca.
Cześć, cześć, cześć wam.
To u mnie padło na Integrę, także co, gotowi panowie? Chcecie się
No raczej.
Zawsze.
pobawić z moją Integrą?
Już po tobie.
A chcesz się pobawić z naszymi zabawkami?
A jasne. <laughs> Ja wiem, ale ja wiem, że nie macie szans, panowie.
Ostatnio też... Ostatnio
A wiesz, że,
Pewnie.
mówiłeś to samo i zobacz, jak skończyłeś po 2 minutach.
Dobra.
a wiesz, że ja z tyłu mam napis Z666, szatańskie liczby, także uważaj.
Szatan pod maską. Dobra, Dulin i Apopo, cofnijcie się, bo ja, żebym was nie uszkodził i siebie na sam początek.
A co, jeździsz nim?
I ja się oddalam.
Leć. Ja już przygotowałem
Fajnie
Weź mu
sobie minutki.
wyglądacie.
przyciśnij, a nie tam. Dobra, ja bym chłopaki się tu jakoś ustawił, a nie stoimy w tym trójkąciku.
No właśnie.
Ej, wiecie chłopaki, <clears throat> że on ostatnio mówił to samo i po 2 minutach został szybko znaleziony, nie?
Szybko go dosyć znaleźliśmy, no.
A, dobra, dobra. Super, super.
Ale okej, może ta Turbo Integra mu coś da.
Już tutaj.
Ten Highway Patrol Gino, ustawiaj się na autostradę bardziej.
Dobra, odliczam czas.
Dobrze, odliczaj. Już tutaj ten.
Już zniknąłem?
Jeszcze.
A jak?
Tak, no. Już tutaj narodził mi się w głowie następny plan, ale to szczegóły zdradzimy następnym razem.
No, ciekawe, gdzie ten... Gdzie pojedzie Majster Dydek. Odpowiedź A, na autostradę. Odpowiedź B, na stadion. Odpowiedź C.
Nie wiem, choć się domyślam.
Także jaka jest odpowiedź?
Majster Dydek pojedzie przed siebie, bo nie zna mapy. <laughs>
On sam nie wie, gdzie pojedzie, to jest najlepsze w tym.
<laughs> On sam nie ma pojęcia, gdzie będzie jechał.
Tam gdzie.
Tak samo jak ostatnio uciekał. Majster, gdzie jedziesz? Nie wiem właśnie.
<laughs>
Dobra.
Majster, masz go? A gdzie on jest?
Ile czasu, Dulin?
Nie wiem. <laughs>
A czy musimy mu to mówić?
Dulin. A no.
Powiem, jak wystartujemy.
No właśnie.
Tak właśnie, no.
A widzicie, patrz jakie cwaniaki, nie?
Jak Dulin wystartuje, to jedziemy za nim.
Żeby tu mi nie dawać forów.
<laughs>
Dobra, dobra, ja i tak was panowie już gubię w tym momencie.
Spokojnie.
Pewnie.
Ja się zastanawiam, czy
Ej chłopaki, czekaj, bo ja trakcji nie mam.
No
w lewo, czy w prawo.
teraz to już żeś
Aha, już ruszyli.
Jedź prosto.
sprzedał wszystkich, no wysprzęglił. <laughs>
Wysprzęg.
O, tabliczka. Drzewo.
O, uważajcie na drzewa, chłopy.
Będzie dobry początek.
Ojoj, sosenka.
<laughs>
Ej, my tu latamy, latamy. Myślę, że ktoś ten trąbienie odpalił, a mi policja za oknem przejeżdża.
Aha.
Dobra, bo ja sobie wjechałem nie w tą drogę, ale już sobie jadę.
Taki żarcik sytuacyjny.
Nie, to nie był żarcik sytuacyjny, serio policja jechała i właśnie prze ten.
Ej, widzę nick Yoshiego na mapie, to daleko nie uciekł Integrą.
Przestali. Ja też. Widzę Yoshiego przy jakiejś chacie.
Ja też widzę.
A nie, to zlagowało go po prostu.
No to musisz tam podjechać, żeby go odlagowałeś.
A na skrzyżowaniu przy chacie ci to
W
Tu kręcę w prawo.
zlagowało.
końcu tym razem nie moje auto, tylko państwowe, to nie będzie w gazie jak poprzednie Audi.
O, no i znikł.
Tak, teraz nie jest szanowane, tylko już tak, bo cudze, tak? Dobra, dobra. Szanuj jak swoje.
A tam od razu nieszanowane.
Widzę Yoshiego, jest centralnie przede mną, dżungla.
Oj, oj.
I on myśli, że on sobie w tej dżungli da radę?
Oj, oj.
Ale że na szutry Integrą?
No, a ja nie mam tu drogi do niego, więc albo zawróci, albo pojedzie prosto. Obstawiam, że zawróci.
Dulin, my jedziemy prosto, Dulin.
Miałem potężne quattro.
Oho. Wodowanie Mercedesa, część pierwsza.
PayPal.
Ja mam potężnego lancerka, także no spokojnie.
Wodowanie Mercedesa, część druga.
Wyjeżdża na asfalt, jedzie w kierunku dużego mostu chyba. Nie, przeciwnym, przeciwnym.
Część trzecia wodowania i czwarta.
A który to kierunek dużego mostu?
Nie, przeciwnie powiedziałem.
Przeciwny od dużego.
Ej, bo jest taka sprawa, że jak my teraz z Dulinem się zepniemy, to go szybko złapiemy.
Gdzieś tam zepnijcie, panowie.
Lewo! Jak to nie skręca?
Bo jesteś na szuter.
Mam go, mam go! Mam go, no to już powiedz sam.
No, nie postarałeś się.
Ucieka dalej. Ucieka, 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 ucieka.
A idziesz w stronę dużego mostu, czy nie?
Tak, tam ucieka tam, gdzie uciekał.
Przeciwną.
Ta marna Integra, to ona tutaj nie ma szans. Ucieka, zawraca do was, zawraca do was.
A, to nie chcę.
On zetnie offroadem pewnie zaraz.
Ale mnie zrobił. Chodźcie, gdzie, wsparcie, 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 gdzie jest wsparcie?
W którą stroną leci?
Daj nam dojechać, wujek.
No da, nic nie daje, tutaj nie można dać mu uciec. No, no, no.
Mi tak nic nie dałeś,
Trójka nie działa. Ej, panowie, nie mam w ogóle jedynki.
No
Dobrze w
No
właśnie.
trójkę.
styrałeś sobie skrzynię.
Boję się wbić w...
Nie, bo majster Dydek we mnie wypadł na czołówę, nie?
Ale to tak fajnie się złożyło, sam żeś wpadł. Oj. O!
Dobrze, że nam terenówki nie ukradł kolega, bo byłby duży problem.
Essa, wariaciki. No to co, pościgajmy się.
Dawaj tą integrę na drogę.
Uciekasz szutrową drogą. Dawaj, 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 panowie za mną. Ucieka, do wody wpadł.
Do wody wpadł. Na
Teraz
Bo ucieka do wody wpadł.
kamieniach zawisłem. Zawisłem.
Gdzie on poleci?
Niestety.
Jak ty to zrobiłeś?
No, 10 centymetrów prześwitu, czego?
Ja robię wodowanie aut.
<laughs>
Ale to panowie jest tragiczna sytuacja, dlatego mogłem sobie pozwolić na uciekanie po bezdrożach, ale już spokojnie jestem na drodze. Powodzenia życzę.
Jak ty to zrobiłeś, że ty przez ten płot przejechałeś?
Ajajaj.
Bo mu nie szkoda auta, kiedy naraża swoją wolność.
Nie, tam był płot, w który ja przydzwoniłem i nie mogłem przez niego przejechać.
Zadzwoń na infolinie Forzy i zapytaj się, dlaczego tak jest.
Ha. Tak.
Ej, panowie, gdzie wy jesteście? No bo ja tu mam tak
Daleko.
Ale panowie, trochę nie chcę nic mówić, nie?
uszkodzone auto.
Ale zostaliście trochę ograne.
Auto mi skręca, ale kontynuuję pościg. Kontynuuję.
Majster, chcesz wiedzieć, gdzie my dokładnie jesteśmy? Tak szczerze.
No gdzieś za mną.
W krzaku.
A, w krzaku, a <laughs> Joshy wjechał w pole kukurydzy. <laughs>
Tak, bo nie mogłem wyrobić na zakręcie, to się trochę podratowałem, nie?
O, akurat w tą stronę auto mi skręca, to
Ja już sprawdzę, jak kukurydza na polu rośnie.
Tak. Wujek rolnik.
Mówisz, że w tą ci skręca, a w tą drugą już nie?
proszę o zjechanie na pobocze. Proszę o zjechanie na pobocze.
Gdzie jedziesz, Joshy?
Ciskaj tego SLS-a, a nie.
Dawaj, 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 Tulin, dawaj.
Utkaj.
Bo moje auto ledwo dycha.
Ciskaj tego SLS-a, co się będzie.
A wiecie dlaczego Joshy w ogóle tą kukurydzę sprawdził?
Przejmuję.
Zablokować rondo.
Bo Farming Simulator zostało mi.
Tak, to samo chciałem Joshy, że chciał doglądać swoich plonów, taki nawyk, wiecie.
Dzięki za boosta. Akurat mi szóstka wpadła, a nie piątka. Panowie z tyłu zostajecie, cholera jasna.
Na takie cienkie blachy, po takim dzwonie ona dalej ma siłę jechać, uciekać.
Zapłon wypada, nie podaje.
Dlatego właśnie wybrałem Integrę.
Kontynuuję pościg. Mamy cię.
No ale zaraz mi się olej skończy, spokojnie. Spokojnie.
<laughs> Zaraz mu się olej skończy.
Ona jeździ nawet bez oleju.
I
Przystępuję do
Ej, bo ja jadę...
zatrze się.
agresywnej akcji.
Chłopaki, bo ja jadę za śladami jakiegoś oleju na asfalcie, nie?
Dzięki za tego trafika.
To...
Mamy już jego ślad.
Tak,
Zaraz mu się...
to podjęłeś trop.
Ale nie, zaraz mu się olej skończy, to tekst dnia, nie? Johnny, udało ci się.
Dziękuję.
Jesteś znany ze swoich tekstów, ale z tym...
Dostał w
Ale
O!
drzewo!
teraz to był wybitny tekst.
Dawaj, no dawaj.
Dobra, on już jest na drzewie, halo.
Tak, po takiej czołówie to już Joshy nie ma gdzie jechać.
I myk!
O, dawaj, dawaj mi to. Ej, ale nie, dobra.
Gdzie jedziesz?
Gdyby mi nie padła skrzynia biegów w tym momencie, nie? To byłbym zupełnie w innym miejscu, nie?
Każdy tak mówi właśnie.
Mamy go.
Dobra, już się nie ruszam, nie? Mam nawet wciśnięty hamulec i nawet się nie ruszam.
Ty oleju w silniku już nie
Nie
Ręce na
masz.
no, panowie, uważam, że ten pościg był i tak dość ciekawy.
kierownicę, nie wysiadasz z samochodu.
Bo już mieliście, już witali się z gąską, już coś tam, a tu nagle Joshy cyk, wsteczny i gaz.
Tak, prawda.
Cyk dwójeczka.
Podłogę.
Gdyby nie końcówka oleju w silniku.
Właśnie, gdyby nie ta końcówka oleju, to bym wygrał. Dobra, to co panowie, teleportujemy się w inne miejsce i kto teraz chce być goniony?
Ja mogę wam pokazać.
Dulin, ty byłeś goniony?
Nie, mogę wam pokazać, jak się ucieka.
Dobra, to pokaż nam, jak się ucieka.
To co?
No to, witamy po krótkiej przerwie. I co, Dulin? Masz minutę! Ej, tylko panowie, czekajcie, zanim Dulin rozpocznie.
Ja będę odliczał, czekajcie.
Właśnie miałem mówić, weźcie ktoś stoper odpalcie, nie?
Ja mam odpalony stoper.
Dobra, jest.
Dobra. Dulin, pokaż, co potrafisz.
To już?
Gazu!
Patrzymy z gaz
Dobra. To nara.
Gazu, gazu.
Patrzymy z gaz przy ruszaniu, nie?
Dobra, ja się nawet nie patrzę.
Pokaż, co potrafi ten ruski gaz.
Kręcił w lewo, panowie, nie?
Ja się nawet nie patrzę,
Na autostradę,
I ja
skręcił w lewo.
na motylka leci.
właśnie widzę, patrzę, gdzie na autostradzie poleci.
Ja cisnę na motylka.
Patrzę i nie widzę.
No. Musimy się rozstawić. Lewo, prosto, prawo. Kto gdzie leci.
Znaczy to jest ogólnie Dulin, to on lubi bokiem latać, czyli na pewno o motylka zahaczy, ze dwa kółka zrobi, nie?
A, no
Okej.
To będzie pierwszy przystanek.
wiesz. Dobra.
Ej, bo ja mam.
Odliczam.
Ej, dobra, bo mi się zgliczował i nie wiem, w którą...
No właśnie, czyli już pojechał.
No to już
Czyli
Spokojnie, jest odliczony.
nie patrzmy na to. Ej, no to
Dobra.
odliczam.
skoro ja mam patrol autostrady, no to chyba wiadomo, gdzie jadę, nie?
Ale w którą stronę autostrady?
Autobahn.
Gino, jedź w prawo, Venonek w lewo i...
Prawo.
A my, ja, Johnny i Majster lecimy prosto pod autostradą.
Dobra.
Ale ja odliczam już 5.
5, 5, 4, 3, 2, 1, go.
O Jezu, wsteczny.
<laughs>
Dawaj. Ja ju ciśnij tego golfa.
Właśnie w ostatnim momencie zmieniłem u siebie, nie?
Ten Highway Patrol poleciał na lewo?
Prawo.
Dobra, ja jadę
Na prawo, ty masz lecieć na lewo.
No.
prosto.
Ja mam na lewo, tak?
Ale teraz jak jedziesz od tej drugiej strony, to na prawo.
A, no. No to
No, a popo, no...
Ja wiem, gdzie on pojechał. Dobra, spokojnie.
Gdzie pojechał?
Gdzie pojechałem?
Na traskę driftową. Pod górę wulkanu.
Ale którą?
Pod górę driftową.
Ale którą? No to w tym momencie, stary, potwierdziłeś. <laughs>
Pod górę...
Sam się ten...
Pod wulkan pojechał trasę driftową.
Sam się sprzedał. Taka 60, tylko że na samego siebie, nie?
Na siebie.
<laughs> No okej, no dobra, no.
Widzę go, widzę go! Hotel na dole, prawe wybrzeże, mapa. No, ogółem.
To jest Johnny.
Cały. No, widziałem cię. Jest tam, ale mi zniknął teraz, bo po drodze jadę, ale już tam jadę w jego kierunku. Kieruję się.
Tymczasem ja gdzieś daleko sam ze sobą.
No właśnie, ja też gdzieś w dupie na słupie.
Widzę go, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
Ale dobra, zrobiłem szybki nawrót i lecę niby w tamtym kierunku, nie? Także...
Ej, zobacz, jaki VMAX ma ten Mercedes.
On objeżdża tak jakby, tak, a jedź za nim, ja jadę z drugiej strony, zamkniemy go, zamkniemy go. On nie ma stamtąd wyjazdu, on się pcha gips.
ciskaj.
Czym ty lecisz? A ty z tym Audi swoim ścitowanym.
Nie.
1200 koni bez zakłócenia.
RS6 ma 800.
A nie, Max 800 tu jest, zapomniałem. Chyba że kogo zapomnieliście.
Widzę was wszystkich.
Widzę Dulina.
Nie widzę nikogo.
A to tu...
Durino minął mi krzykami, a dużo mu to nie dało. No bo tylko proszę nie wjeżdżaj.
Jestem impostor. Zapomniałeś?
Jedzie w górę w stronę tego domku za 2 miliony stepkiem.
Dobra, wsparcie.
Co, chłopaki, jedziemy na serpentyny?
Dobra, czekajcie, ja jestem na fioletowym tym. To gdzie? W prawo teraz?
Żeś to wytłumaczył, Joshy.
No to jestem w tym, no, w tym.
Ale z fioletowego masz prawo, lewo, lewa jego mać.
Co tam, a pozwiedzasz pobocze?
W stronę samolotu czy nie?
W stronę lewego wybrzeża. Jedziemy, znaczy jadę cały czas po lewym wybrzeżu, Joshy.
Jedziemy w stronę tego zielonego horyzontu.
Festiwalu, no.
Tak, tak, tak.
No dobrze, fajnie, że nie znam.
Jeju, i znowu będziemy się tam tłuc.
No czekajcie, czekajcie, panowie, bo już jestem blisko.
A w zasadzie dwóch osób.
Bo tak, dokładnie.
Bo już lecę, już lecę, już lecę. Ja lecę od góry. Już wiem gdzie, skumałem gdzie jesteście. Skumałem gdzie jesteście.
No to kręćmy się. Kręćmy się.
<laughs>
Tam, weź się nie kręć.
Dobra, na spokojnie, jedź, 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 jedź.
Nie, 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 dymać, dymać, panowie. Gonić go.
Dołączaj, dołączaj.
Nie odpuszczać mu.
Gonimy go cały czas. Cały czas go gonimy.
Nie odpuszczać.
Co ty w Miami Vice nie oglądałeś? Oni tam też nie odpuszczali.
No właśnie. A, policja. Proszę się zatrzymać.
Tylko dystrybutor nie szczel.
Jedź na pobocze.
Winstrybutor nie strzel. Nie strzel, winstrybutor.
Bo będzie pokaz fajerwerek.
Potrzebuję wsparcia.
Wsparcie nadciąga.
No dociskam te RS6, ale to moje nie jedzie.
Rozwala znaki drogowe. Rozwalił murek.
Niszczy komuś dom. Jedziemy w dół mapy.
Dół mapy.
W stronę domku za 2 miliony, w stronę domku za 2 miliony.
Majster, posuń się.
Jadę, jadę. Co mam zrobić?
Dogonić go, a co?
Puch! Mam go, mam go, mam go.
Gdzie, gdzie? Dobra, jesteśmy na wydmach, na wydmach.
Dobra, wraca na drogę, wraca na drogę.
No po takim strzale, co ode mnie dostał, to miał problem w ogóle ruszyć tym samochodem.
Absolutnie. Nie
Ten samochód ma problem teraz jechać ogólnie.
na moich ulicach takie numery.
To właśnie dobrze o to chodzi, żebyś miał problem jechać.
Czekajcie, wy jedziecie dołem cały czas?
Tak, dołem jedziemy.
Górą, no w sensie w dół mapy w stronę tego domu za 2 miliony stepkiem zaraz będziemy.
Dobra, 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 dobra.
Do muru go przytrzaśnij, do muru go, patrz, patrz, mam go, mam go, mam go, mam go, mam go, mam go.
I pas!
Z drugiej strony go weź, bo on przy kamieniu stoi.
Essa, wariaciki.
To było chyba na tyle.
Ha, idealnie dojechałem na sam koniec. To się nazywa.
Yoshi, ty jakoś na same końcóweczki trafiasz, no nic ciekawego.
No właśnie.
I właśnie to jest słabe.
Dużo mnie omija. Ale dobra, ale trudno, no.
To jest słabe.
Bywa, nie? Raz się wygrywa, raz się przegrywa, nie? No ja przegrałem trochę wyścig z czasem, bo muszę się nauczyć mapy. Ale to w następnym odcinku. A na razie trzymajcie się. Hej!
Siemano.
Siema, cześć.
Siemanko.